SK City.
Jarek Kalbarczyk, witam. Od niedawna trwa wieloetapowy konkurs na Dziewczynę Zamojszczyzny 2012. Z kolei co tydzień fotografia dziewczyny tygodnia pojawia się w wybranej prasie Zamościa i miast ościennych. Fotki wraz z telefonem można wysyłać mailem na adres redakcja@zamojska.com. A głosuje się SMS-ami albo kuponami z gazet. Szczegóły są w necie, zwłaszcza na portalu i na łamach Gazety Zamojskiej, no bo to ona głównie ten konkurs prowadzi i organizuje. Eska Zamość tylko patronuje plebiscytowi. Jest już pierwsza dziewczyna tygodnia jak na razie, Joanna Styszowiec. Gratulation. Teraz Asia ma kilka dni na wykorzystanie stada nagród, jakie dostała. Między innymi chodzi o nie tylko kosmetyczne, dopieszczanie urody ciała, ducha i brzucha. Dziewczyna tygodnia może zostać dziewczyną wiosny lub lata, jesieni albo zimy i zgarnąć na przykład palm topa, a każda ma też szansę na finał i tytuł dziewczyny Zamojszczyzny. Na posiadaczkę takich laurów czeka m.in. niemały telewizor LCD. Akcja potrwa do końca roku, więc macie trochę czasu na zrobienie i wysłanie ładnej foty, ale oczywiście im szybciej, tym lepiej. A tak swoją drogą zapytam znajomego fryzjera, czy nie mógłby mnie przypadkiem przerobić na kandydatkę na dziewczynę Zamojszczyzny. W końcu telewizor drogą nie chodzi, co nie?